Wychodzę z siebie, w sumie to najlepiej stanę poważny w ogniu.
Forma chce mnie znowu przerastać, muszę jej pokazać, że rosnę w każdym stopniu.
W środku cały płone, co nie walke typie w sercu mam. Jestem archetypem aresa, idę na wojnę z ogromnym polem do manewru sam. Bez dwóch zdań, wiem, że ze mnie chętnie armia wyjdzie, a prędzej niż odpuszczę to trzeci wymiar spotka Minotaura w labiryncie. Niszczę blokady, poza tym z życiem się po raz kolejny zderzam. Cofam się na tyły wroga, żeby podeptać wszystkie pięty Achillesa. Uderzam w pierwszy ogień, Prometeizm mnie naciska. To było do przewidzenia
jak wyrocznia delficka.
Na każdych uliczkach spadnę jak grom z jasnego nieba. Łączę Posejdona i Zeusa, rusza na was ta fala rażenia. Albo burza mózgów, kiedy łapie znów za stery. Nie leje wody, a w tych co leją niech to piorun kurwa strzeli. Zastygnij w miejscu albo ze mną do walki ruszaj. Kiedy siada mi coś na bani, zamieniam resztę w kamień jak Potem biorę proce i służy jako broń ostateczna.
meduza.
Kazałem Syzyfowi z powrotem wnosić kamień, który wciąż mi spada z serca.